Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku król, czyli kto, czyli kim tak naprawdę jest król danego królestwa. Witam, z tej strony Snow i dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, kto to jest tak naprawdę ten król, e, ta taka prestiżowa funkcja, e, co tak naprawdę niesie ze sobą. E, o tym wszystkim powiem. Myślę, że to może być bardzo ciekawy odcinek, bardzo zachęcam do oglądania, bo są tutaj naprawdę rzeczy, które wydają mi się być takie, no po prostu powiedziałbym, nieoczywiste. Ale zanim do tego przejdziemy, to na początek takie naprawdę podstawowe sprawy. Więc kto jest królem danego królestwa? Królem królestwa staje się, stajemy się dopiero wtedy, kiedy otwiera się zaginiona świątynia, więc nie ma króla, zanim ta świątynia się nie otworzy, dlatego jeżeli jest, jeszcze jesteście w sezonie przygotowania, to tego króla po prostu de facto nie ma. I królem stajesz się wtedy, kiedy twój sojusz jest tutaj jakby w posiadaniu właśnie tego budynku, tej świątyni, która jest na środku każdego królestwa, a ty jesteś R pięć tego sojuszu, czyli chodzi o to, że jesteś liderem sojuszu, tak? R pięć od tych rang, tak? Mamy rangę jeden, dwa, trzy, cztery, mamy też rangę piątą, tutaj nie jest napisane ranga piąta, tylko po prostu jest informacja o tym, że jest się królem. Jeśli chodzi o samo bycie królem, to oczywiście są tutaj, jest tu wiele plusów i minusów. I tak na początku będę chciał powiedzieć tak bardzo technicznie, jak te plusy, powiedzmy, czy te możliwości króla wyglądają. Żeby to sprawdzić, wystarczy sobie tutaj kliknąć na świątynię, no i tutaj będziemy mieli różne opcje. Te opcje wszyscy możemy zobaczyć, natomiast tylko król może zobaczyć je w ten sposób, jaki pokażę Wam za chwilę. Także co tutaj król naprawdę będzie mógł zrobić. A jeszcze przy okazji chciałem po-, podziękować Wam, bo to właśnie od jednego z widzów dostałem pomysł na ten odcinek, który moim zdaniem jest naprawdę bardzo ciekawy. Jeśli chodzi o takie oczywiste plusy, które król ma, to są plusy, jeśli chodzi o statystyki, czyli pięć procent do każdej statystyki. No to jest naprawdę świetne, kiedy się walczy, jest się królem, to jest bardzo dobre. Czasem nawet em, gracze y, przemieniają sobie właśnie e, ten tytuł, kiedy są na przykład liderami e, jakiejś mobilizacji ważnej albo garnizonu, wtedy dajemy komuś właśnie ten tytuł, żeby, żeby atakował albo bronił, bo to jest naprawdę bardzo dużo statystyk, szczególnie te punkty życia są tutaj cenne. Król oczywiście może też nadawać wszystkim innym, wszystkie inne tytuły. I teraz król jest jedynym, który może nadać tytuł królowej, generała i premiera. Czyli to są te trzy pozostałe osoby, które mogą te pozostałe tytuły też rozdawać. Ale też oczywiście król może rozdawać właśnie te pozostałe tytuły, które tutaj są, tak jak ta trójka pozostałych graczy, tak? Jeżeli masz generała, to też Tylko ty jakby możesz tego generała kogoś, komuś zmienić i tak dalej. Także tyle, jeśli chodzi o tytuły. Jeśli się jest królem, to tak z tych rzeczy powiedzmy, jeśli chodzi o prestiż, jest się też tutaj gdzieś zapisanym, tak? Kto tym królem jest. Widzicie, że tutaj u nas głównie Max i Blood, tutaj są te czasy, kiedy był tylko Max, a przed Maxem ciekawe, kto tam był królem, zaraz się dokopiemy do tego. O, jest tu jakiś Snow w tym czasie był królem, były takie czasy, kiedy to właśnie ja i tutaj jeszcze Any Online była, a przed nimi wielu innych graczy jeszcze, o, Insane Observer, tego to już w ogóle nie pamiętam, a wcześniej był Stój Boy, to wszystko możecie sobie zobaczyć, jak to było w historii pewnego gracza. To jest fajne, że tutaj naprawdę ta historia idzie tak naprawdę do końca królestwa, także to jest bardzo, bardzo fajna informacja, że można sobie to zobaczyć. Król panuje także nad migracją, czyli jeżeli ja stwierdzę, że w naszym królestwie nie będzie limitu migracji, co oczywiście byłoby głupim pomysłem, to może do nas migrować każdy z każdą siłą, bez żadnego limitu. Zwykle jest to ustawione na dwadzieścia pięć milionów i jeżeli ktoś chce powyżej migrować do takiego królestwa, no to musi się właśnie skontaktować z królem, żeby móc migrować, tak? Czyli król na jakiś czas wyłącza ten limit, powiedzmy na parę minut, ktoś migruje i później król włącza to z powrotem. Także te, to jest też bardzo ważna rzecz, którą może zrobić tylko i wyłącznie król, tak? Nie ma drugiej osoby, która mogłaby to zrobić. Ok. Kolejna rzecz, która należy jakby do króla, to są różnego rodzaju tak zwane buffy, dodatki, które król może włączyć na określony czas i jest to związane też z wydawaniem klejnotów. Dlatego bardzo często nie robi tego król, król na swoim głównym koncie, tylko robi się taką akcję, że na króla włącza się na chwilę jakąś na przykład farmę, na której bardzo często mamy bardzo dużo klejnotów i włączamy właśnie różnego rodzaju dodatki. Na początku królestwa dosyć popularne są te, czyli dziesięć procent do szybkości budowy, tak, na przykład dajemy ten dodatek i mówimy OK, będziemy, będziemy budować, kto chce skorzystać, bardzo dobrze. Jeżeli na przykład ktoś chce sobie ten ratusz wbić na dwudziesty piąty poziom, to będzie to dużo szybciej. Zwykle te dodatki są zapowiadane wcześniej. U nas oczywiście one są praktycznie nieużywane nigdy, ale na młodych królestwach dosyć często. Podobnie rewolucja przemysłowa, tutaj głównie kiedy mamy takie duże badania, to się naprawdę bardzo przydaje i nie jest to, jak widzicie, drogie, to kosztuje tylko tysiąc osiemset klejnotów. No ale tak jak mówię, większość królów, którzy włączają w ogóle te dodatki, to zwykle nie robią tego ze swojego głównego konta, Tutaj też jest ważne, żeby to zakomunikować wcześniej, tak? Najlepiej tydzień wcześniej albo wpisać to gdzieś w, kam- w kalendarzu królestwa, albo ustalić jakieś stałe daty, kiedy e, ten dodatek e, po prostu włączamy. Często jest to też uzależnione od runy, tak? Czyli jeżeli mamy runę piętnaście procent e, dającą do badania, no to wtedy oczywiście włączamy też tą rewolucję przemysłową i w sumie podobnie jest z tym budowaniem. Ok, przejdźmy już do tych bardziej popularnych, e, czyli mobilizacja na wojnę. Tutaj też często związane z runą, ale włączane w przeróżnych sytuacjach. Bardzo często właśnie w K V K, kiedy dużo trenujemy, bardzo często kiedy jest zenit, no to jest takie absolutnie potrzebne na pre-K V K. E, To jest chyba najdroższy z tych wszystkich dodatków, które mamy, dwa i pół tysiąca, e, kosztuje. E, Także też często używany, wiadomo, e, do treningu. E, Kolejne co mamy, korzystna pogoda, to jest takie coś, co, e, się wrzuca wtedy, kiedy jakby nic innego nie jest potrzebne. Zwiększa produkcję surowców o dwadzieścia procent na osiem godzin, czyli to jest ta produkcja w mieście. Nie jest to jakiś super dodatek, nie, nie, nie nabijemy na tym jakiejś niesamowitej ilości surowców, ale często to włączamy, szczególnie kiedy jesteśmy jakąś farmą na chwilę i, e, po prostu mamy tam mnóstwo klejnotów i tak jakby dlaczego nie. E, No i ostatni, który jest za dwa tysiące, zwiększa szybkość leczenia o trzydzieści procent. To jest coś, co absolutnie powinno być włączone, kiedy walczycie w K V K, tak? Czyli otwierają się bramy, zaczyna się ten moment, kiedy będziecie leczyć i bardzo często wtedy właśnie włączamy, e, ten, e, ten dodatek. To jest ważne, żeby to włączyć, natomiast, e, to jest właśnie też, e, zobaczcie, ile rzeczy król musi pomyśleć, tak? Czyli właśnie walka się zaczyna, to jest mnóstwo, wiecie, to wtedy się walczy, wtedy, e, różne rzeczy się robi, tam zdobywa się pas, buduje się flagi i jeszcze trzeba myśleć o tym, żeby właśnie włączyć ten dodatek. Najczęściej to jest związane, tak jak mówię, z przełączeniem jeszcze swojego głównego konta, żeby nie tracić co chwilę na swoim głównym kl-, koncie, e, klejnotów. Jeśli chodzi o te, e, o te rzeczy, to nie można sobie ich włączać tak jak cukierki. Nie można włączyć kilku naraz, to też jest ważne, e, czyli nie mogę mieć włączonego na przykład tego do treningu i tego leczenia, albo wszystkich sobie włączyć naraz. Niestety mamy tutaj in-, informację, tak? Ech, e, ile one trwają? W większości trwają, e, cztery godziny, szczególnie te, które dają dodatki do budowy, badania i treningu, natomiast, e, te dwa pozostałe trwają osiem godzin, e, i jest też, e, czas odnowienia. Wydaje mi się, że on jest w okolicach, e, jakby dwudziestu czterech godzin, ale w sensie od włączenia, czyli na przykład jak włączyliście, e, ten do leczenia o dwunastej, to następny raz będziecie go mogli włączyć następnego dnia od o dwunastej, czyli to nie jest tak, że jak po ośmiu godzinach on się skończy, to jeszcze musicie poczekać później dwadzieścia cztery godziny, tylko to jest kwestia odwłączenia i wydaje mi się, że te pozostałe działają dokładnie tak samo. To jest ważne, e, bo wiecie, jeżeli ktoś sobie włączy ten dodatek, e, do, mm, do trenowania jednostek, a na przykład o dwunastej, a bramy mu się otwierają o osiemnastej, no to nie będzie mógł włączyć później już tego leczenia. Warto o tym pamiętać, e, kiedy, e, kiedy możemy jakiego dodatku tak naprawdę użyć i kiedy możemy z niego skorzystać. E, także tak to wygląda, jeśli chodzi o te wzmocnienia. Jeśli chodzi o prezenty, e, no to król może też rozdawać właśnie te prezenty, tak? E, mamy tutaj różne opcje tych prezentów. Tutaj zazwyczaj jest to jakoś podzielone, tak? Kto się zasłużył do królestwa, kto nie. E, co ciekawe, król nie może sobie sam przyznać tego prezentu, ale jeżeli już na przykład chciałbym, e, temu graczowi dać jakiś prezent, to widzicie, jest tu taka niebieska ikonka, klikam sobie i wtedy mogę te prezenty przyznawać. I to jest kolejna rzecz, którą może robić tylko i wyłącznie król danego królestwa. Te prezenty bym ich znowu nie przeceniał. E, to znaczy ten legendarny jest naprawdę całkiem spoko, e, ale te pozostałe już są takie, no powiedzmy, coś tam dają. Na początku gry może bardziej będziemy się tym skup-, na tym skupiać, natomiast później to już tak, mm, okej. E, Jeśli chodzi o te nagrody, to one też są tutaj losowe, tak? Czyli to nie jest tak, że na pewno dostaniecie to, co tutaj jest, przynajmniej z tego, co pamiętam, chociaż może mi się coś, e, już pomyliło. E, może rzeczywiście jest wszystko to samo, ja już naprawdę tak dawno nie sprawdzałem tych, e, prezentów, że nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że jest tam jakaś doza losowości w tym, co dostajesz. Jeśli nie, to piszcie w komentarzach, a ja przepraszam bardzo, że taką głupotę tutaj, e, powiedziałem. E, tutaj mamy honor królestwa, to wydaje mi się, że to są rzeczy, które może każdy zobaczyć. Ja szczerze nigdy na to nie patrzę, bo, e, szczerze jakoś nie, nie jest to dla mnie super interesujące. Ech, okej. Ech, dalej, wiadomości, to też jest bardzo ważne. Król może wysyłać jako jedyny wiadomość do całego królestwa, czyli głównie jeżeli wysyłamy tego typu wiadomości, to wysyłamy, e, wiadomości na terenie naszego sojuszu. Natomiast jedynie król ma taką możliwość, żeby wyda-, wysłać wiadomość, którą może przeczytać każdy w królestwie. Dlatego jeżeli są jakieś naprawdę ważne informacje dotyczące na przykład Mightiest Governor, dotyczące jakichś zarządzeń w królestwie, jakie panują zasady, e, to tylko król może taką wiadomość wysłać. I wtedy nawet jeśli chodzi o te informacje, to widzicie, dostajemy taką informację z koroną, tak? E, I wiadomo, e, że jest to wiadomość od króla. Także to też jest moim zdaniem ważna rzecz. No i ostatnia, e, którą tutaj mamy z tych spraw technicznych, to jest, to są umiejętności, e, króla, które może używać. E, Pierwszy, e, który często jest przeceniany przez niektórych, to jest podatek. Mm, Podatek ogólnie jest dobrą umiejętnością i często używaną, szczególnie na takich bardzo, e, już bardziej aktywnych królestwach, niemalże non-stop.
Dlaczego? Ponieważ podatek będzie nam dawał trzydzieści procent szybsze zbieranie surowców na osiem godzin i to jest naprawdę bardzo mocne. I teraz, jeśli umiejętność jest aktywna, jeden procent wszystkich zebranych surowców powędruje do króla, tak? I tutaj są też limity, że tylko dwanaście milionów surowców może w ten sposób król zdobyć. Oczywiście te dwanaście jest bardzo ciężko zdobyć. Myślę, że na takich jakichś imperiach, bardzo aktywnych królestwach rzeczywiście może to być dwanaście milionów surowców, co i tak, no nie oszukujmy się, dwanaście milionów surowców, co to jest? To jest prawie nic. I teraz, jak będziecie zbierać te surowce, to zobaczycie, że ten jeden procent tak jakby został wam zabrany. I jeżeli zbieracie te surowce mało aktywnie, w sensie, że wysyłacie tylko raz tych swoich zbieraczy, no to wtedy tak jakby stracicie rzeczywiście na tym, no ale jeden procent, dajcie spokój. Natomiast jeżeli rzeczywiście aktywnie zbieramy te surowce, no to po prostu zbierzemy te surowce dużo więcej razy, dużo więcej, tak? Więc wszyscy tak naprawdę na tym podatku korzystają. Król dostaje no śmieszną ilość surowców, tak szczerze. My też tracimy jakby na tym śmieszną ilość surowców, a jak zbieramy trzydzieści procent szybciej, no to tak jak już mówiłem, rzeczywiście będziemy tutaj dużo szybciej, dużo szybciej będziemy to zbierać. Uwięzienie. Jedna z takich, powiedziałbym, z tych umiejętności, która jest najciekawsza, czyli zablokuj położenie miasta jednego zarządcy, uniemożliwiając mu teleportację miasta na dziesięć minut. Celem nie może być twój sojusznik, ani król z innego królestwa. Czas odnowienia piętnaście godzin. No i zobaczmy sobie, jak to wygląda technicznie, jeśli chodzi o te umiejętności. One tutaj są na tej czerwonej ikonce i zobaczcie, jeżeli ja sobie ją kliknę, no to właśnie za trzy tysiące pojawia mi się umiejętność właśnie uwięzienia. Ona najczęściej jest używana w K V K albo w domowym królestwie, kiedy chcemy kogoś wyzerować. Dzieje się to też najczęściej wtedy, kiedy będę chciał kogoś wyzerować, a on ma włączone tak zwane Kill Frenzy, czyli ten szał bojowy, tak? Wtedy nie może użyć tarczy i przez te dziesięć minut możemy go po prostu atakować. Najczęściej właśnie wtedy, kiedy na K V K chcemy kogoś zerować, bo jest poza terenem sojuszu, wiemy, że to jest możliwe. No i wiele z tych filmików, które zobaczycie, który gdzieś tam jest ktoś na K V K właśnie zerowany, będzie związane z tą umiejętnością. Ona jest naprawdę przydatna, jeżeli ktoś na przykład w naszym królestwie zabija farmy, tak, jest takim, wiecie, farm killerem, to możemy sobie użyć wtedy tej umiejętności i to jest naprawdę przydatne, bo możemy, jest to taki bat na tych graczy, tak, że nie możesz tego robić bezkarnie cały czas, bo możesz zostać właśnie na tym złapany, wyzerowany, no i wtedy twoja zabawa tak jakby się kończy.
Kolejna umiejętność, czyli lider, który będzie zapewniał przez dziesięć minut, że wszystkie jednotki, które będą blisko tego marszu, na którym to użyjemy, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, będą zadawały o trzy procent więcej obrażeń. I tutaj czas odnowienia to jest pięć minut, czyli najmniej z tych wszystkich możliwości. Widzimy, że uwięzienie co piętnaście godzin, a tu co pięć minut możemy tego używać. I jak to wygląda w praktyce? W praktyce, kiedy klikniecie sobie na marsz, pojawia Wam się taka ikonka, którą znowu ma tylko i wyłącznie król. I jeżeli klikniecie, to możecie tutaj potwierdzić, że za pięćset klejnotów macie właśnie tą umiejętność. I tutaj widać też, jaki jest zasięg tej umiejętności, więc jeżeli mamy taki dosyć duży murder ball, to możemy się tutaj zmieścić. To jest taki charakterystyczny czerwony kolor, który widzicie bardzo często na K V K. Bardzo często, kiedy atakujemy zwłaszcza jakąś flagę, będziemy używać tej umiejętności na mobilizację, żeby to ta mobilizacja miała właśnie ten dodatek cały czas. Poza tym pamiętajmy o tym, że ta umiejętność kończy się wraz z tym, kiedy ten marsz umiera. Czyli jeżeli użyjemy tej umiejętności na jakimś marszu, który jest słaby, albo na jakimś marszu, który, wiecie, pójdzie w ogień jako pierwszy i szybko umrze, no to tak jakby sens tego jest mniejszy. Więc jeżeli robimy mobilizację, to używamy tego na mobilizacji, która teoretycznie przynajmniej powinna trwać jak najdłużej. No i cóż, no i walczymy, tak? Jest to moim zdaniem coś, co jakby wartość tego jest często przeceniana w walce, tak? Czyli to nie jest coś, co wiecie, o koniec świata, wygraliśmy dlatego, że użyliśmy albo nie użyliśmy tej umiejętności. To jest prawdą w bardzo, bardzo niskim procencie sytuacji, natomiast uważam, że ta umiejętność jest też pod względem takim psychologicznym też coś daje, tak? Że o dobra, król użył umiejętności, teraz walczymy mocniej, ponieważ tą umiejętność mamy, jest to jakaś taka ogólna mobilizacja, nawet ten czerwony kolor, który się pojawia, który też często laguje <laughs> niestety przez to, ale wydaje mi się, że, że jest to ważne. Wygnanie, kolejna umiejętność ważna, jeśli chodzi o króla, ona będzie sprawiała, ona jest aktywna tak naprawdę tylko w Zaginionym Królestwie, co mamy informację, i możemy jej użyć na miasta, które są, mają tą tarczę, tak, czyli tą jakby bańkę wokół miasta i dzięki temu możemy te miasta teleportować i głównie dlatego jest używane wygnanie, ponieważ w Rise of Kingdoms, jeśli chodzi o terytorium, bardzo często możemy zablokować budowanie flagi w jakiś sposób, właśnie stawiając tam miasto. Jeżeli te miasto będzie miało włączoną tarczę pokoju, to będziemy mogli te miasto sobie spokojnie teleportować i wtedy budujemy flagę. Więc najczęściej w ten sposób jest to używane. Widzimy, że tutaj czas odnowienia jest dosyć długi, to jest siedemdziesiąt dwie godziny, nie wiem czy nie najdłuższy. Tutaj będziemy mieli podobnie z wygnaniem.
No i cóż, jeśli, jeśli to miasto nie jest pod wpływem właśnie takiej tarczy, to będzie otrzymywać większe obrażenia o pięć procent, ale wydaje mi się, że te pięć procent nie jest tego warte, tym bardziej, że widzicie, siedemdziesiąt dwie godziny to nie jest coś, czego możemy sobie spokojnie użyć. To jest też umiejętność, dzięki której możemy w pewien sposób uratować naszego gracza przed zerowaniem. Może nie tyle naszego, co gracza z innego królestwa. To jest taki dosyć popularny myk, który można zrobić. I jak to wygląda, już Wam mówię. Jeżeli użyjemy sobie w naszej technologii sojuszu kontrofensywy, która daje nam taką jakby bańkę właśnie na chwilę, więc jeżeli mamy tą możliwość i włączymy sobie tą umiejętność jako król czy lider naszego sojuszu i poprosimy jakiegoś innego króla, żeby użył na naszym graczu tego wygnania, to możemy go teleportować w bezpieczne miejsce. To jest często używane, jeżeli właśnie jakiś ważny gracz z naszego królestwa jest zerowany i chcemy go uratować, tak? Więc tutaj jest ważna kooperacja z jakimś królem z innego obozu albo nawet z naszego obozu, ale nie można tego zrobić właśnie na, na naszym graczu, czyli jeżeli to gracz z mojego królestwa jest zerowany, to wtedy nie mogę go wtedy uratować. No i tak jak mówię, no nie jest to takie łatwe, bo ta technologia sojuszu też nie zawsze jest dostępna, ale jeśli jest dostępna, to właśnie w ten sposób możemy sobie tego użyć. I ostatnia umiejętność, wygnanie, dzięki której będziemy mogli teleportować dowolnego gracza do lewej prowincji, lewej górnej prowincji, czyli tutaj u nas to się nazywa Andariel. Gdzieś tutaj będzie można go teleportować właśnie, żeby co? Żeby przede wszystkim nie atakował różnych miast, farm i tak dalej, na przykład w strefie trzeciej czy w strefie drugiej. Bardzo często tam tak naprawdę czuj, toczy się życie w domowym królestwie. Jeżeli mamy zablokowane inne sojusze, to w ten sposób możemy ograniczyć tego gracza do tylko i wyłącznie jednej strefy i to też jest oczywiście przydatne, szczególnie jeżeli mamy właśnie takich graczy, którzy gdzieś tam robią problemy, tak, atakują farmy i tak dalej, i tak dalej. Wtedy możemy go teleportować do jednej strefy, uniemożliwić mu poprzez niemożli-, to, że niemożliwe będzie dołączenie do innych sojuszy, wbicie się chociażby do tej strefy trzeciej, ale można też ograniczyć wszystkie inne strefy. No i wtedy ten gracz tak naprawdę już nie ma zbyt wiele do powiedzenia. Że tak wyglądają sprawy techniczne, jeśli chodzi o króla. Oczywiście król poza tym, że jest królem królestwa, to jest też R pięć swojego sojuszu. No i tak jak każdy, każda R pięć tutaj też ma możliwości różnego rodzaju, jeśli chodzi o sojusz. O tym nie będę już mówił.
Król. Oczywiście, tak jak mówię, to są tylko takie powierzchowne, techniczne rzeczy, o której tutaj powiedziałem w tym filmiku. Chciałem jeszcze nawiązać do innych, ale już widzę, że ten filmik jest bardzo długi, także podzielimy sobie ten film na dwie części, czyli to będzie część pierwsza, w której omawiam takie techniczne sprawy, natomiast w części drugiej będę mówił o tym, co tak naprawdę znaczy bycie królem i myślę, że tutaj też będzie bardzo ciekawie. I wiele rzeczy takich, o których często nie zdajemy sobie sprawy, to też będę chciał omówić. Także zachęcam do oglądania kolejnego odcinka, w którym, tak jak mówię, powiem, co tak praktycznie oznacza bycie królem. Mam nadzieję, że ten Wam się też podobał, bo wiem, że bardzo często no, nie mamy dostępu do tego, żeby wziąć sobie tym, ten tytuł króla i pobawić się, zobaczyć, jak to wygląda. Wiele graczy nie zdaje sobie sprawy, ile tak naprawdę klejnotów te różne rzeczy kosztują. Wiem, że często gracze na swoim głównym koncie wykupują te różne rzeczy, biorą sobie to jako taki, nie wiem, punkt honoru, żeby tych różnych rzeczy używać. Także też, też można, warto wiedzieć właśnie, ile to danego króla kosztuje, jakie ma możliwości, co może król zrobić, a czego król zrobić nie może. Także mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i zachęcam do drugiej części. A na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.